Krzywa sosna sfilmowana. No to obracam się i jadę.
No jestem na czerwonym szlaku pieszym. Jadę teraz w kierunku kapliczki. No, kapliczka gdzieś na skrzyżowaniu jakichś szlaków jest. O, zaczynają się górki. No, jestem już na górze. Cały czas jeszcze taki minimalny wznios jest. O, wjeżdżam do jakiegoś parku krajobrazowego. Zobaczymy, co my tu mamy. Zespół przyrodniczo-krajobrazowy Las Murckowski Buczyna. No, to trzeba zrobić kilka zdjęć. Dojechałem do zespołu przyrodniczo-krajobrazowego Las Murckowski Buczyna. Rezerwat przyrody. No, super. No, powiem wam, że piękne miejsce. A jaka cisza. Niesamowite. Także ruszam dalej. Zdjęcia zrobione. No to jadę dalej. Także czerwony szlak dalej mnie prowadzi. No, ale zaczynają się pewne trudności tutaj widzę.
Za 600 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Czyli mam jeszcze 600 metrów do tej kapliczki. Ale piękna ścieżka.
No, wymagająca. Bo tu trzeba już rower przenieść. O. Dobra, rower przeniesiony. Okej. No to ruszymy dalej. Mamy skrzyżowanie. Ścieżka chyba dalej tędy tu prowadzi. Czerwony jest. Jest, okej. Ostatnio czytałem taki artykuł, że tutaj te dziki to przychodzą normalnie do domków jednorodzinnych, wchodzą na posesję, no i robią ogromne szkody. Nie wiem, jak teraz jest z odstrzałem takich dzików. Nie mam pojęcia, bo nie jestem myśliwym. No ale jest ich tutaj bardzo dużo. No a cóż zrobić, no niestety ludzie też zostawiając takie odpady żywieniowe niezabezpieczone, no zachęcają te dziki do przyjścia gdzieś tam pod domostwa, na podwórko. No i potem robią szkody te dziki.
No i chyba dojechałem do kapliczki, to chyba jest to. No, jaka ładna. No, jaka ładna.
Jesteś na miejscu.
Tak. No, czyli sobie zostawimy tu gdzieś rowerek. O. Dojechałem do kapliczki w lesie murckowskim. Pokażę całe to otoczenie tutaj. Tu jest coś, jakby nie wiem, może takie źródełko tutaj kiedyś było. Nie wiem, co to jest teraz. W każdym razie to jest jakieś takie wejście. No i tu są usypane takie kopce. Na wprost jest ta kapliczka. Co przedstawiają te kopce? No tutaj też widzę, że też jest obraz. No. Czuć grzybami. Także jestem na czerwonym szlaku pieszym. No i zobaczcie tą kapliczkę, no jest przepiękna. Jeszcze poszczególne te elementy tutaj wam pokażę. Są takie zrobione małe groty. No niesamowite miejsce. I to są te słynne kamyczki. O, już komary. Słyszę już komary. I są teraz słynne takie kamyczki, chociaż to mi przypomina muszlę świętego Jakuba. Także to chyba nie te kamyczki takie malowane teraz. I tutaj mamy jeszcze obrazy.
No powiem wam, że miejsce robi wrażenie. Przejdę tu jeszcze w głąb tego lasu, bo tutaj zaintrygowały mnie takie doły. No bardzo duże te doły. Jest ich tutaj kilka. Także nie wiem, co tutaj mogło być. Czy to nie jest związane coś jeszcze z czasami wojny? Jak wiadomo, no tutaj w lasach murckowskich było dużo wykonywanych egzekucji. I może tutaj też są jakieś pozostałości po grobach. No tych dołów jest tutaj bardzo dużo, także no, chodząc tutaj no, trzeba uważać, żeby nie wpaść do któregoś, bo jest bardzo duża ilość liści. No i nie wiadomo, co może być pod tą ściółką, pod liściami. No ja ruszam dalej do kolejnego punktu mojej dzisiejszej wycieczki.